Oskar, dzisiaj rozpakowujemy urządzenie bardzo nietypowe. Jest tam pewien produkt. Mówię, że co tam jest?
Nie, nie mówiłeś mi, co tam jest.
<laughs> Ale ty próbowaj zgadnąć, co tam jest. Ale nie, to nie są części do skutera. Nie są to części do skutera, jest to urządzenie elektroniczne.
Na szczęście. Mhm.
Urządzenie, które ma pewną cechę, której jeszcze nie widzieliśmy w żadnym urządzeniu testowanych przez nas. I tą cechą będziesz zaskoczony. Ten papier tutaj jest tak, Huawei.
Huawei.
O, dobra. Huawei MatePad 11,5S papermatte Edition. I co, już wiesz, o co chodzi?
To jest to, co my mamy już?
Nie. My mamy MatePad stary, nasz jest, nie wiem, dwuletni albo trzyletni, a on ma specjalny ekran.
Ojej.
Wiesz, na czym polega ten specjalny ekran?
Znaczy wiesz, ekran może być specjalny na wiele sposobów.
No, a jaki może być specjalny? Pod jakim względem może być specjalny ekran?